Cześć! Dzisiaj taki spontaniczny wyjazd. Odwiedzimy sobie Górę Winną w Siekowie. Poszukamy pozostałości po winnicy. Poznamy historię tego miejsca. Historię ciekawą, sięgającą odległych czasów. A na koniec jedziemy sobie na pewien punkt, z którego będziemy mogli podziwiać bardzo piękne widoki. Znajdujemy się na Górze Winnej w Siekowie, gdzie już w średniowieczu stała tutaj strażnica kasztelanii przemęckiej. W dziewiętnastym i dwudziestym wieku znajdowała się tutaj winiarnia hrabiego Czarneckiego. Tak. Długo nie musieliśmy szukać. I oto jest piwnica po dawnej winnicy. Wchodzimy do dawnej winnicy, a właściwie piwnicy. A i z plecakiem będzie ciężko. Tak to wygląda. O, rozgałęźnik. Całkiem sporo miejsca. Tam jakieś konstrukcja, co to jest? Ciężko zobaczyć. Oj. No powiem wam, że tutaj temperatura jest pewnie około dziesięć stopni, jak nie niżej. No. To tyle. Jeszcze ostatni rzut oka. Wychodzimy.
W czasach okupacji niemieckiej nieopodal stała tu wieża obserwacyjna, drewniana, o wysokości dwudziestu pięciu metrów. A dzisiaj znajduje się tu taka wieża widokowa o wysokości trzydziestu metrów. sto jeden metrów nad poziomem morza, więc widok całkiem może być ciekawy. Jest to prawdopodobnie największa w Wielkopolsce konstrukcja tego typu. Idziemy sobie na górę i zobaczymy.